Jak zawsze na hulajnodze. I dzisiaj testuję uchwyt. Kupiłem dosłownie parę dni temu uchwyt rowerowy i powiem wam, że no sprawuje się świetnie, trzyma bardzo, bardzo dobrze, że ekstra. Taki skręcany aluminiowy, ale do tej hulajnogi no działa po prostu perfekcyjnie. A teraz jadę do paczkomatu nadać płytę zespołu Horta. I zgodnie z umową 5 płyt ląduje do was, moi drodzy widzowie. Także dzięki zespół Horta, dzięki Jacek, dzięki panowie za zasponsorowanie. A widzowie, mam nadzieję, że będzie się wam bardzo dobrze słuchało. Otwórz skrytkę. I pyk, i pierwsza poszła. Ok, wszystko nadane. Jeszcze wam raz pokażę ten uchwyt. Bardzo prosta konstrukcja. Tutaj 4 takie gumki, żeby telefon się dobrze trzymał. Tutaj mamy skręcane śrubą. Tutaj jedna śruba, która trzyma cały ten uchwyt. Dwa klucze, dwie śrubki ampulowe. Bardzo, bardzo sztywno, fajnie. No i na wyprawy, żeby nawigować, myślę, super sprawa. A w tym pędzie życia zapomniałem się przywitać, także witam serdecznie widzowie. Lecimy z kolejnym odcinkiem. Zapraszam do oglądania. Ale piękna pogoda na jazdę. Jaram się jak dziecko. <laughs> I dobrze, że przed wyjazdem wyszło, ale pompa paliwa wpadła. Także mam tutaj przygotowaną i oby wszystko śmigało. Pamiętałem, bo 2 lata temu wkład wymieniałem. No i trzeba znowu było ten wkład wymienić, także na 2 lata wystarczył tylko. No i moi drodzy, przeprowadziłem test. Podłączyłem jedną baterię. Włączyłem tutaj plusik do plusa, minus do minusa. I co się okazuje? Teraz światełko mryga i wszystko działa. Po podłączeniu pakietu, pakiet sygnalizuje, jakby był w pełni naładowany, mimo że jest praktycznie na skraju wyczerpania. Także no muszę kupić nowy pakiet, podłączyć i temat tego detektora zostaje zamknięty raz na zawsze. No dobrze, chciałem wam pokazać oświetlenie. Będą, zgaszę to główne, takie dwie listwy LEDowe. Jedna tutaj, druga tutaj. Jeszcze nie podłączyłem. Jakoś tam połączę, żeby było wejście na 12 V.
Włącznik jest w lampce, także nie ma problemu z włączaniem, wyłączaniem. I teraz będę miał czteropunktowe oświetlenie, czyli listwa LEDowa, dwie listwy tutaj LEDowe, plus moje główne oświetlenie. Z tego jestem najbardziej zadowolony. Ciepłe światło, bardzo przyjemne. Te listwy robią robotę. Powiem wam, że wolę to od tego ładowanego, bo 2 godziny to bardzo, bardzo niewiele w kamperze. Dlatego lepiej zrobić, jak macie wystarczającą ilość prądu, a to zżera tyle co nic. Lepiej sobie zrobić takie, to grosze kosztuje i nie sądziłem, że będzie dawało aż tyle światła. Bo nawet jak to i to wyłączę, no to sami widzicie, że oświetla wręcz studyjnie, nie? Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Także myślę, że to jest dobre rozwiązanie. Aczkolwiek ja się przyzwyczaiłem bardzo do tego oświetlonka. Zainstalowałem już zbiornik wyrównujący ciśnienie i zobaczcie, jak mocne ciśnienie, praktycznie jak w domu. Bajka. No dobrze, skoro wprowadziłem pewne zmiany w swoim systemie hydraulicznym, chciałbym wam pokazać od A do Z na schemacie dla osób, które zaczynają budowę kampera, żeby nie musiały szukać informacji w internecie, tylko w tym jednym miejscu zobaczą, jak zrobić najprostszą instalację. Schemat jest bardzo prosty. Mamy zbiornik na wodę, dowolny możecie wybrać, czy prostokątny, czy w formie beczki, jak wam wygodnie. Połączenie też jest bardzo dużo metod połączenia wlewu wody ze zbiornikiem. Ja wybrałem dławik kablowy 30 mm. Ważne jest, żeby zastosować odpowietrzenie. Dalej mamy pompę. Przed pompą warto dać zawór zwrotny po to, żeby pompa nie zasysała za każdym razem wody bezpośrednio z zbiornika, tylko mały fragment. Dalej mamy zbiornik wyrównawczy wyrównujący ciśnienie i dochodzimy zimną wodą do bojlera. Z bojlera zimna woda idzie do umywalki oraz do prysznica. Woda ciepła wychodzi z bojlera do umywalki i do prysznica. I to jest w zasadzie cały schemat. Możecie sobie zrobić screenshota i wiecie, jak już wykonać taką instalację. Jeżeli chodzi o węże, ja używam takich węży wzmacnianych. Są specjalne do kampera, ale dużo, dużo droższe. Te mi się póki co dobrze sprawują. Jeżeli chodzi o połączenia, na przykład w bojlerze mamy gwint zewnętrzny 1/2. Używam takich króćców. Tutaj mam gwint wewnętrzny 1/2 i tutaj Taką końcówkę. Bez problemu idzie nawet teraz, bo wąż jest dość rozgrzany, bo jest dość ciepło dzisiaj. Jeżeli ciężko Wam założyć taki wąż, to warto delikatnie go, nie wiem, nawet do ciepłej wody, nie do za gorącej. Wtedy dużo, no, wygodniej Wam się założy taki wąż na króciec. Jeżeli chodzi o przyłapanie, nie używamy tego typu cybantów, ponieważ w tym miejscu tworzy się taki dzióbek i połączenie jest nieszczelne. Używamy tego typu cybantów, które powodują, że mamy idealny, idealny okrągły, okrągły kształt. Mam nadzieję, że komuś się ta wiedza przyda. Mamy kolejny dzień, właśnie lecę na poszukiwania, <laughs> nie na poszukiwania, lecę wymienić butlę z gazem. Mam pustą, w tej co jeździłem teraz we Włoszech 2 miesiące, no to zostało 1/4 gazu, także napełnię na full, żeby mieć na całą Skandynawię, powinno mi starczyć na te 2, może 2,5 miesiąca. Tutaj aż nagram, Przytorowa ulica w Pomiechówku. No i moi drodzy, jeszcze pani dała mi gratis takie, no zupełnie się nie spodziewałem, płyn do naczyń, butla 58 zł, gdzie ja kiedyś płaciłem, pamiętam rok temu czy 2 lata temu po 100 zł, także cena świetna. No i pani tak emanuje pozytywną energią. Pozdrawiam panią serdecznie, naprawdę dziękuję za płyn, no w szoku jestem, tak miłej obsługi dawno nie widziałem, także polecam. Tutaj tuż przy torach w Pomiechówku, ulica Przytorowa. I w ogóle ceny gazu, benzyny, ropy świetne. Ok, butla już w kamperze. Pokażę Wam później, w jaki sposób zainstaluję butlę, jakie rozwiązania wybrałem. No i mam minimum na 2 miesiące. We Włoszech starczyło na 2 miesiące. Mam nadzieję, że tutaj starczy na 2,5, może 3, bo mi zostało tak z 1/4 mniej więcej w tej butli, także gitara. Butlę w kamperze miałem zainstalowaną w ten sposób. Przy mikrodrganiach praktycznie się nie przesuwa, bo tutaj jest zbiornik na wodę brudną od zlewu, dlatego praktycznie się nie rusza, ale jest zaczepiona pasem w ten sposób. Jednym tutaj, drugim tutaj, no i wtedy dobrze się trzyma. No i co? Ta mi starczyła na 2 miesiące, Włochy, Sardynia i została 1/4. Pakuję zaraz nową, a tą zużyję sobie na spokojnie i jak wrócę ze Skandynawii znowu nabiję na full i chyba wezmę tą i wezmę małą kuchenkę i ze 2 wkłady, bo może być kłopot z ładowaniem za granicą. I teraz jest mikro kłopot, ale w zasadzie nie jest to kłopot. Ta miała szerszą podstawę i tutaj była wpasowana idealnie. Ta się rusza, dlatego idę po jakieś gąbeczki, którymi tutaj zablokuję tą część. No i fajnie, został mi taka sztywna gąbka z stacji Bluetti i tutaj uzupełnię sobie te fragmenty. Ok, wszystko zainstalowane, mogę zamykać.
Moi drodzy, wziąłem na współpracę coś takiego Apexel Phone Micro 5, 200 razy zbliżenie, czyli to jest taki mikroskop do telefonu. Po co mi to? Żeby jakieś fajne znaleziska, żeby identyfikować próby, no i czasami, żeby spojrzeć na przedmiot troszeczkę z innej perspektywy. W opakowaniu instrukcja, pokrowiec, szmatka do czyszczenia obiektywu, samo urządzenie, kabel do ładowania i gąbeczki, żeby nie rysować telefonu. Mamy dwa przyciski, tutaj na górze włącznik. Po włączeniu wybór światła całe, połówka jedna, połówka druga lub ultrafiolet. Tutaj jest sprężynka, patrzymy, gdzie mamy aparat, instalujemy mniej więcej tak. Po włączeniu trzeba po prostu zobaczyć ustawienie, które jest optymalne, jeżeli chodzi o aparat. I teraz wezmę kilka przedmiotów, nagram je kamerką, zrobię zwykłe zdjęcie i zdjęcie z tym ultramocnym zbliżeniem. I bardzo proszę, napiszcie w komentarzach, co myślicie. Ja też wziąłem to współpracę z ciekawości. Przedmioty, jakim zrobię zdjęcia, będzie to deseczka, ściereczka od tej firmy. Tutaj zbliżę cyrkonię, tutaj próbę 925, srebrna zawieszka i na koniec włosie z pędzelka. To jest zdjęcie włókien ze ściereczki i teraz pokażę Wam zwykłe zdjęcie, zdjęcie z dużym zbliżeniem, a na koniec filmy po kolei każdego z przedmiotów.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to
Myślę, że całkiem fajna zabawka. Tutaj w lewo, w prawo możemy sobie przesuwać. Tym blokujemy. Także napiszcie w komentarzach, co sądzicie. Troszeczkę osobistości przyszło. Brodaty Zbir, neodymowy Mario i neodymowy Dario. Także coraz więcej osób. Bardzo, bardzo fajnie się to prezentuje. Pozdrawiam wszystkich. I w tym odcinku to już wszystko. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostawcie to, co widzowie uwielbiają zostawiać. No i widzimy się w następnych odcinkach. Już prawdopodobnie nie, jeszcze nie Skandynawia, jeszcze nie. Troszeczkę się wyjazd opóźnia, ale to dowiecie się wszystkiego, myślę, że za 2 odcinki. Trzymajcie się, na razie.